Hejka siemka, witam wszystkich. Poniedziałek 4 listopada, tuż po godzinie 12. Ja oczywiście u wejścia do flamingowego lasu postanowiłem się wybrać, pozbierać śmieciuszki. No i są pierwsze na wejściu. Patrzcie, papierki z papierosów, opakowanie po jakimś lodzie czy batoniku. No, tu jeszcze chusteczki były. No i co? Idziemy, wchodzimy do lasu. Zobaczymy, jak to będzie. I oczywiście po moim weekendowym podsumowaniu. No i tak mówiłem, właśnie na nim idziemy w las. I patrzcie, końca nie widać. Same świeże śmieci. Tam papieżoki, no to tego nie będziemy podejmować. W lesie naprawdę fajnie, naprawdę rzeźko. Wszyscy korzystają. Wszyscy korzystają, tylko właśnie <laughs> niektórzy śmieci swoje zostawiają. I to w tym przypadku są same, same świeżynki. Patrzcie. Cyk. No. To jest miejsce, w którym często sprzątam, często chodzę, często patroluję. Oczywiście. Flamingowy las. Idziemy w kierunku flamingowego drzewa. No i kurczę, zawsze ludzie coś zostawią. Oczywiście niektórzy, nie wszyscy. No i tak pod jednym z ostatnich filmów ze sprzątania fajne pytanie padło, albo pytanie, fajny komentarz od kolegi Wielka Apokalipsa. Pozdro serdeczne, przyjacielu. Cieszę się też, że <laughs> podoba Ci się moja muzyka. Napisałeś coś takiego właśnie, żeby każdy tak chciał, to by było czysto. No, coś w tym jest, ale ważne jest, żeby nikt nie śmiecił, to by było czysto. Aby każdy chciał mieć ten porządek w lesie, to by było czysto. Jednak nie wszyscy chcą. No ale dzięki za te miłe słowa. Mi się akurat chce i lubię to robić. Lubię sobie pochodzić i posprzątać po lesie. I z tego co wiem, no to wiecie, no bardzo dużo widzów też, tych, którzy oglądają moje filmy, też tak chodzą, sprzątają. Nie mają przecież kanałów na YouTubie, ani tego nie prezentują, nie nagrywają, nie robią takich relacji, tylko po prostu chodzą sami od siebie. Jest tych osób bardzo dużo. Nie jestem teraz też w stanie was wszystkich wymienić, ale pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Tych właśnie, którzy sami od siebie właśnie sprzątają. Także jest nas dużo, ja mam tego świadomość. Kanałów na YouTubie z tą tematyką też jest bardzo dużo. Też nie sposób wymienić, ale jedna jest taka prawda, że też kiedyś takie wpadały też te na sformułowania, że jakby to wpływamy, motywujemy No. I to jest właśnie efekt tego, nie? Taka kula śnieżna trochę, nie? Że kilka osób pokazuje, że można sprzątać. Inni gdzieś to zobaczą, też próbują naśladować. Albo może właśnie sami od siebie też. Tak więc tak to działa. Ale właśnie, żeby każdy chciał utrzymać porządek, to by było świetnie. No ale nie zawsze tak będzie. Bo na przykład takie no, papierki z cukierków, no to niechcący pewno dzieci wyrzuciły, nie? Rodzice nie dopilnowali, albo ktoś ten wypadł z komuś z kieszeni, to już jakaś tam wielka katastrofa nie jest. Ale wystarczyło troszeczkę dopilnować, nie? No, a niektórzy się śmieją z tego, że papierki z cukierków zbiera. Dobrze, idziemy przed siebie. Normalnie jest jesień. Dzisiaj od tej mańki, że tak powiem, pójdziemy. Świetnie to wygląda. Te liście na pewno dużo przysłoniły. Tam coś pobłyskuje. Czyżby to była dupka z flamingówki? No tak, na pewno flamingówka, bo już to widzę. O! I co? No niestety są tam żuczki. Kilka sztuk wypadło. No i jest złomik. No świeży temat, to jest świeży, bo ja naprawdę w tym lesie wszystko co się dało to wyzbierałem. I pyk. Dzisiaj tak troszkę dynamicznie. Las naprawdę świetny. Właśnie prosto z warsztatu, z podsumowania weekendowego. I tu pędzę do lasu, żeby punktualnie o 12 zacząć. Białe szkiełko. No i tak to wygląda. Także dzisiaj dwa filmiki będą na kanale. Tu się nie uchowie zielone szkiełko. Perła wredna. Zielona. Cyk, tam coś widzę. Dobrze widzę? Dobrze, folioczek przywiązany do patyka. I coś zielonego. Nie no, to zielone to taki grzybek. <laughs> Cyk, dobra. Już przemarznięty. Ktoś w ogóle, patrzcie, tu kopnięty grzybek, tam kopnięty. Jak komuś niepotrzebne, to nikt go nie wyrywa. Chyba tak, chyba dobrze myślę. I tutaj coś. I tutaj coś. Palacze. Pozdrawiamy wszystkich palaczy. I tutaj pod liśćmi rasowa flamingówka. Nie, nie, myślałem, że to tyskie. A to EB. No ale pełne żuczków. Obraz trzęsie. Zaraz się tego pozbędziemy.
No, puszka pusta. Następuje tutaj kompresja i pojedzie do huty amelinium. Pyk. A tu jest to moje miejsce takie, moje. Kiedyś też było sporo śmieci, ja już coś widzę. Co to się zaś tu dzieje? Jakiś pojemniczek plastikowy, zaraz wam pokażę. O. I taki ktoś coś tutaj przywiódł do lasu. Ktoś próbował sprzątać czy coś. Butelka Magnum wiśniowy. Raczej niezwrotna, ale butelkomat to przetestuje. Kibelek taki. Co w nim? O, tu jeszcze potłuczona butla, czyli ktoś coś tu sprzątał. Tylko zostawił to w lesie. Dobra, liście zostaną. Kibelek wezmę z sobą, żeby nie było to tamto. Nie lubię tego, że ktoś, wiecie zresztą, znacie moje zdanie. Jak ktoś posprzątał, pozbierał, no to można było to tylko wynieść z lasu i żeby był spokój, a to tak to dalej jest. No ale moje zdanie jest takie. To na pewno ze mną wychodzi. No i tak, rasowa flamingówka. Fajnie się przyjęła ta nazwa puszki aluminiowej. Dziękuję Wam za to, że niektórzy z Was tam na niektórych kanałach jest to rozpowszechniane. Szczególnie ostatnio Artur z Kaniowa, kanał Kaniów Czysty jest zajebisty, wrzucił bardzo ciekawy odcinek. Właśnie tam czyścili od niego tą dankówkę. Czyścili, jakaś kopara, jakaś maszyna przyjeżdżała. No i co? No i wywalili wszystko na brzeg. I Artur już spenetrował to, masakra. Co tam w tej wodzie było, ile opon i innych rzeczy, ale przewaga flamingówek tam, normalnie kopalnia aluminium. Także będą niezłe łowy. Przy tej okazji gorąco wszystkich zapraszam na kanał Kaniów Czysty jest zajebisty. No i pozdro serdeczny Arturze. A tutaj już jest pucha. I tak patrzcie, sobie idę, gadam i jest flamingówka. Świeży temat, świeżutka. Jeszcze tutaj żuczki nie zdążyły, że tak powiem, zadomowić w tej śmiertelnej pułapce. I tu. No oczywiście było słodko. Pyk. Ciśniemy pod flamingowe drzewo. Taka moja ulubiona trasa. Jeszcze gąszczy nie ma. Normalnie jesień. Jeszcze trochę śnieg spadnie, no przecież to już jest listopad, nie? Ten czas szybko leci.
No i co? Jesteśmy pod flamingowym drzewem. Na razie robimy sobie bazę. No, bazy też się zdrowo przyjęły. Sformułowanie bazy. Przy okazji baz, no to oczywiście pozdrowienia dla Kobylina, twórcy baz. <laughs> Pozdro serdeczne. No i co? Tak, z flamingowego drzewa sporo liści opadło. Tak to się prezentuje u góry. Tu jest czysto. Wygląda na to, że jest czysto. Tak się rozglądam. Ale świetny spacerek. Nie ma dzisiaj już za ciepło. Czego tu się spodziewać w listopadzie. Ale jest fajnie w tym miejscu o każdej porze roku. A ja w tych pięknych okolicznościach przyrody chciałem gorąco pozdrowić pierwszą trzynastkę obecną na premierce na czacie filmu, ostatniego filmu ze sprzątania lasu. Jest lista oczywiście z kanału 4 minuty. No i mamy pierwszą trzynastkę. Pierwsza była Ewa P. z Gdańska. Pozdro serdeczne Ewo, prosto spod flamingowego drzewa. Drugi był Wojtek, Czyste Giery, pozdro serdeczny Wojtek. Trzeci był Neodymowy Kasta, pozdro serdeczny Daniel. Czwarty był Herixus, pozdro serdeczny Herixus. Piąty był Jan Matejka, ahoj Janku, pozdrawiam Cię serdecznie. Szósty był Łukasz Święch, pozdro serdeczny Łukasz. Siódmy był Pociągowo, pozdro serdeczny Krzychu. Ósma była Tenia, raz, dwa, trzy, pozdro serdeczny Tenia. Dziewiąty był Gałgan, pozdro serdeczny Gałgan. Nie zapominajcie o lamach w komentarzach u Gałgana, <laughs> tak mi się teraz porymowało. Dziesiąty był Lechu 1982, pozdro serdeczny Lechu. 11. była Anna Bogucka, pozdro serdeczny Aniu. 12. był Janusz G, pozdro serdeczny Janusz. I 13. był Stanisław P, pozdro serdeczny Stanisław. Przy tej okazji jeszcze gorąco dziękuję wspierającym kanał Flaming Recykling i pozdrawiam. Jest to Piątas, Mariusz Pan, Goliat, Krzychu z Landu, Celina Datkun, Pociągowo, Tomasz Kropek, Sandarz 2, Lechu 1982 i Neodymowy Kasta. Wielkie, wielkie dzięki dla Was za wspieranie mojego kanału. No cóż, biorę swoje śmieci, jak to zwykle o tym tak mówię. No i idziemy przed siebie. Generalnie to już pomalutku wychodzimy z lasu. Żeby każdy tak chciał, to by było czysto. No. Jeszcze raz wielkie dzięki. Koledze tutaj, Wielka Apokalipsa. Bo dzięki tobie też fajny tytuł odcinka. I co, wychodzimy tutaj przed siebie, idziemy przed siebie.
Tutaj często po lewej stronie też jeszcze jakieś są nieraz puszeczki, buteleczki, a ja już kurczę widzę coś na drzewie, nie wiem. To jakaś prawidłowość jest. Czy wy to widzicie stąd? Po raz kolejny w lesie na drzewie worek ze śmiećmi. No jeszcze nie wiem, czy tam są śmieci, ale już chyba 4 razy już stąd wyciągałem takie tematy. Co to jest? Strach się bać. No śmieci, no. Są worki. O co biega, o co chodzi? Co to jest butelka? Jak się rozglądam w innych tematach. No nie wygląda to ładnie. Ja to stąd zabieramy. No. Wygląda jakieś śmieci z działki, ale dobra, nie będę już tutaj oskarżał. Bierzemy to. Wygląda od razu lepiej. Ktoś ma jakiś cel tutaj, że to zostawia, no bo to jak <laughs> kto ogląda odcinki, no to wiecie, że to już po raz kolejny w tym miejscu. A się boję, czy coś tu jeszcze innego nie będzie. Kiedyś tu jeszcze te 4 opony były wyrzucone. Ja się rozglądam w lewo, patrzcie, a po prawo na drzewie wisi taka niespodzianka, że już wisiała, nie? Po co to, na co to? Dobrze, tak się rozglądam po tych konarach drzew, ale nic nie widzę. No w tym ewidentnie miejscu ktoś działa w ten sposób. Nic, śmieci przybyło. Biorę swoje śmieci, idę przed siebie. No i tak, ja już na drodze. W oddali słychać, co to grzyb? Sygnał na tym, na przejeździe. Wracam w kierunku wyjścia. Teraz sobie oczywiście patroluję, że tak powiem, lewą stronę. Zobaczymy, czy coś tu będzie. Po prawej wysprzątane. Mamy jakiś papirek. No tutaj papirek, cukierek. Pyk. Naprawdę świetne miejsce właśnie na spacerki z pieskami, osobiste spacerki. No, także ludzie korzystają z lasu i to jest fajne. Ludzie też spożywają piwsko w lesie. Spożywanie niezłe. W takich okolicznościach to nawet jest przyjemne. Tylko po co zostawiają te puszki, nie? Szkoda tych żuczków.
Ale to można by było gadać i mówić dużo. I tutaj już też klasyka, nie? Opakowanie po chusteczkach higienicznych. I tu jakieś sreberko, bym powiedział. Z czegoś, coś z batonika. Pyk. Z lasu zmyka. No i ja tak, coraz bliżej punktu wejścia. A raczej już prawie w tym punkcie. No tak to wygląda. Taki szybki bieg przez las, że tak powiem. Trochę jeszcze trzeba zagrzać, a że tego to nie widziałem. Panie. No. I już coś się uzbierało. Tam coś jeszcze widzę. Tu jeszcze widzę. Klasyka. Popalone było. Nie wygląda tutaj czyściej. Tu zielone coś jest. O, lech. Lech. O, stado lechów. <laughs> Przy okazji pozdrowienia dla Lecha i dla papugi. Lechu. I nic. Taka zapłata za sprzątanie lasu, na skraju lasu. Tutaj Lechu też często kręci swoje odcinki. No i czekam na nie, Lechu, bo dawno tu nie kręciłeś. <laughs> Dobra. Śmieci wrzucamy do samochodu. No. Pięknie to wychodzi. Nie ma dużo, ale patrzcie, chwila w lesie i są takie śmiecie. W ten sposób zaraz sobie butki przybiorę, bo ja oczywiście w gumowcach, no bo co? Szkoda tutaj moczyć, trzeba o siebie jakoś dbać. No i nic, no taki typ odcinka, patrzcie. Chwila w lesie i są śmiecie, żeby każdy chciał tak nie wyrzucać śmieci do lasu. <laughs> To by było fajnie, było super, jest pięknie. No i co? Nie ma co przyciągać. Standardowo, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji mojego skromnego kanału i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!